Pada deszcz, a my udałyśmy się z córką na spacer. Mimo wszystko. I chciałam trochę nawiązać do tego deszczu i do osób zaburzonych. One są jak deszcz. Nie da się ich wykluczyć z naszego społeczeństwa. Nie da się ich zatrzymać, powstrzymać. Zupełnie jak z deszczem. Możemy ich unikać, tak jak możemy unikać deszczu, chowając się pod drzewem, tak jak my teraz. Albo możemy wyposażyć się w pewien ubiór ochronny, parasolkę, płaszcz przeciwdeszczowy i mimo wszystko udać się na spacer. Z ludźmi zaburzonymi jest podobnie. Możemy wyposażyć się w pewne mechanizmy obronne. Możemy zadziałać tak, żeby te osoby zaburzone nie miały na nas szkodliwego wpływu. Podobnie z deszczem. Jeżeli wyposażymy się w ubiór ochronny, to nie zmokniemy. Oprócz tego można sprawić tak, żeby te osoby zaburzone trzymały się od nas z daleka. I teraz zaobserwowałam takie trzy kroki powrotu do siebie po narcystycznej przemocy. Pierwszy krok to jest świadomość. Świadomość, z czym się miało do czynienia, czyli z tym narcystycznym zaburzeniem, osobą, która jest zaburzona narcystycznie, przemoc narcystyczna, jej cechy, o których się mówi na szeroką skalę. Czyli ta wiedza, która ma nas uchronić, uświadomić, czym jest to zaburzenie, jak szkodliwe jest. Drugi krok to wyjście z pozycji ofiary na pozycję celu bądź wojownika. O tym też mówiłam, że nie można patrzeć na świat, na ludzi, na życie z perspektywy, z pozycji ofiary, bo będzie przyciągać się kolejne osoby zaburzone. I trzeci krok powrotu do siebie to jest wypracowanie w sobie takich cech, aby inne osoby zaburzone już nam nie szkodziły, albo co więcej, żeby unikały nas.